Siemano, witam was wszystkich. Dzisiaj odpakowanie Myster Boxa za stówkę. Myster Box jest ze sklepu Bigfun i w sumie nie planowałem go kupować, ale dostałem go na imieniny od narzeczonej, więc yy, przyda się na pewno coś dodatkowo do postrzelania. Yy, no i tak, boksik się będzie prezentował w taki sposób, nie będę wam spoilerował od razu. Yy, pierwsza rzecz to jest kosteczka Sensacja od Jumbo, coś w tym stylu. dwadzieścia siedem strzałów. Kosteczka wydaje mi się fajna, tutaj ma trzy takie grubsze i cztery, i po cztery potem sobie są dysze, więc no zobaczymy, jak to będzie strzelać. Nie wiem, czy to przerobię na one-shoty, czy też nie. No to się okaże. Kolejna kosteczka jest to e, takie piszczałki pięćdziesiąt strzałów, więc spoko, bo zapomniałem tego kupić, a to zawsze się opłaca wziąć za pięć złotych czy tam siedem, e, więc no spoko. Ogólnie jeśli słychać e, w tle chrapanie, to po prostu mój pies śpi obok, więc no. E, dobra. Kolejne są to petardki C cztery. Już tutaj są rozpakowane, bo nagrywam to kolejny raz, bo e, po prostu w poprzednim tym nie obróciłem kamery i było nagrane w pionie. E, petardki są popakowane po pięć sztuk, co jest według mnie dobrą opcją, bo e, pozwala utrzymać porządek w całym stafie. I tak jak na przykład ostatnio to wprowadziło Jorge w swoich y, petardach, na przykład J C zero pięć, i są pakowane w taki sposób po dziesięć sztuk, mimo że jest trzydzieści w opakowaniu. Tak, kolejne to są rakietki. Dwie rakietki to są rakietki Danger. Te Dangery, z tego co pamiętam, to są słabe, lecz dwie rakietki, z których się najbardziej cieszę, to są te blasty. Te blasty były dostępne w Dino w zeszłym roku, mam nadzieję, że w tym roku również będą w podobnej cenie, więc jeśli tak, to na pewno ich nakupię sporo, bo są fajne do zabawy. Podejrzewam, że ten aplauz jest to to samo co blast, bo gramatura jest ta sama, firma ta sama, no i wyglądem to samo praktycznie, więc no bardzo fajnie te rakietki robią robotę i na pewno je wezmę, jeśli będą dostępne. Kolejne rakietki to są rakietki Thunder, czyli z efektem hukowym, dwanaście sztuk od firmy Pyromax również. Zobaczymy, jak one wypadną, bo sam jestem ciekaw, czy będą dawały efekt podobny do Doom Boomów, czy może lekko słabiej, więc no zobaczymy. Następnie mamy tutaj fontannę. Co ciekawe, ta fontanna jest taka wielka, ma sto czterdzieści gram neku, tutaj jest widoczne. A ostatnio w stafie swoim, co poprzednio odpakowywałem, mam taką fontanienkę, która ma napisane sto gram. Jeśli tu jest podana gramatura yy, pirotechniczna, a nie cała waga tego, to zobaczcie, jak to się prezentuje względem tej fontanny.
Jakie to jest oszustwo względem wielkości, bo tak naprawdę ta fontanna podejrzewam, że jest pusta w większości miejsc i tak naprawdę jeśli ktoś kupuje oczami i, i nie sprawdza gramatury, to wziąłby prędzej taką, niżeli tą mniejszą. Yy, dobra, kolejne rzeczy to są rureczki, dwanaście sztuk, coś takiego. Fajne będzie do postrzelania, więc bez problemu. No i ostatnie dwie rzeczy to są takie oto flashlight to się nazywa. Nie wiem dokładnie, co to jest. Wydaje mi się, że to są stroboskopy, ale nie jestem pewny tak naprawdę. Możliwe, że to są jakieś strzelające e, takie kuleczki czy coś w tym stylu. Zobaczymy na testach. E, no i tak, cały stafik się prezentuje w taki sposób, jak za stówkę według mnie naprawdę fajny i w połączeniu z tym staffem, co poprzednio kupiłem, na pewno zrobi robotę. E, no i do postrzelania takiego na spokojnie przed Sylwestrem jest w sam raz. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka, gdzie odpakowywałem właśnie tamten zestaw, co jest tam widoczny. I od razu też wrzuciłem odcinek z, ze strzelania tymi petardami z tego boksa, więc również zapraszam do obejrzenia. Niedługo pojawią się kolejne odcinki ze strzelania, więc e, również zapraszam. Dobra, to by było na tyle. Zestawik się tak prezentuje. Ja jestem osobiście zadowolony z tego zestawu. Na razie, cześć.